Cześć, tu Magda Drobiazgi, co cieszą. Witam Was na kanale Art Story Karolina Bińkowska. Dziś zrobimy sobie karteczkę świąteczną, właściwie taką elfową karteczkę. I mam tutaj już przygotowaną bazę. Będzie to kartka kwadratowa i mam również papiery. One nie są typowo świąteczne, ale takie będą. Do tego mam już tutaj przygotowane grafiki. Przepiękne elfiki tu mamy. Także spróbujemy coś z niej stworzyć. Ja sobie tutaj na razie odłożę. I teraz pierwsze co zrobimy, to ja sobie odetnę te białe krawędzie i będziemy wykonywać już karteczkę. Mnie tutaj się to bardzo podoba, bo to tak wygląda, jakby było oszronione okno, ale w takiej właśnie zieleni. Więc ja sobie wykorzystam tutaj ten motyw i potrzebuję, kartka ma 15 na 15 chyba. Tak, 15 na 15. Ja sobie przygotuję tutaj 18 centymetrów. Właściwie może być 18,5. Zróbmy 18,5. Czy ja dobrze ucięłam? 18,5 na 15. Na 15 centymetrów. I tą karteczkę wiguję sobie z jednej strony na centymetr.
I z drugiej strony również na centymetr. Aha. Wiecie, co zrobiłam? A nic, ja sobie ją podkleję od tyłu, bo szkoda mi jej. Mam nadzieję, że nic tam. Tu sobie podkleję. Nie będzie to widoczne. Pigujemy tutaj, zaginamy. Nie będzie widać. I słuchajcie, i jeszcze jedno. I tą karteczkę jako tło. I tu również I tu zrobimy 14, 8. Na 14, 8.
I tu będzie jako tło. <clears throat> Tu mam taką grafikę wyciętą i to będę chciała umieścić na tym tle. Taką jaskinię zrobimy. A tu, słuchajcie, wycinam takie okienko. I po środku mniej więcej odrysuję sobie to okienko. Już. I wycinamy. Mamy okienko i teraz będziemy przyklejać tą karteczkę w ten sposób, tak żeby było to wnętrze widać. Ja tutaj najpierw muszę to przykleić.
Okay. Właściwie możemy.
I teraz tą karteczkę tu będę musiała przyciąć, tą choineczkę. Ale tą choineczkę może ja sobie ją wykorzystam, zobaczę. I tu będę wklejać kartkę, tą grafikę. Muszę ją wkleić tak, by było widać przez to okienko. Wejście do groty. Mogłabym to podkleić na dystansie, ale nie będę tego robić, ponieważ to ma być w głębi tej kartki. Praktycznie miało to być tło. I teraz możemy to wykorzystać tutaj. Popatrzmy, co my tu mamy. Elfiki. I tego elfika możemy sobie go tutaj właśnie postawić, ale chyba bliżej tutaj. O, chciałabym, żeby to ognisko tutaj, ten kominek było widać. Więc podnosimy sobie na dystansie. Właściwie możemy sobie postacie wszystkie podnieść. Tu na pewno chcę latarenkę.
Tego skrzata w środku, tak bardziej w głębi. Ja sobie tutaj muszę coś podłożyć. Choineczkę gdzieś w tym miejscu. Mamy prezenty jeszcze. Bombeczki. Listy. I tu te paczuchy damy do środka.
Tu mamy jednego skrzecika jeszcze. Dziewczynkę. I teraz o, ucieka. Coś innego bym musiała podłożyć. <laughs> Okej. O, tu możemy sobie popodwijać. Ta nie musi być. I podkładamy pod to. Tak. Tu możemy zawiesić bombeczki. Tutaj mamy jeszcze tak gałązki.
Tu podbijamy sobie i podklejamy pod spód.
Myślę, że już chyba tego napisu nie użyję. Już tutaj myślę, że będzie za dużo. Tak się prezentuje karteczka przestrzenna. Ja tutaj jednak jeszcze mam niedosyt. I co prawda są to sztuczne elementy dekoracyjne, ale ja użyję ich tutaj, bo czegoś mi tu jeszcze brakuje, więc ja dołożę właśnie tych listeczek. I tu jeszcze mam styropianowe kuleczki. I użyję ich tak gdzieniegdzie. To dzisiaj wszystko, co chciałam Wam pokazać. Serdecznie zapraszam do kolejnych filmów. Widzimy się niedługo. O, tu się jeszcze kuleczka odkleiła. I jeszcze musi troszeczkę wyschnąć. Także dziękuję serdecznie, że byliście dzisiaj ze mną. Trzymajcie się, pa!